Kochani, chciałabym w tym momencie powiedzieć, że poczyniłam spore zakupy, ale nie poczyniłam sporych zakupów. Poczyniłam sporo zakupów. Nie byłam na takich konkretnych zakupach od 2 tygodni. Dzisiaj byłam pierwszy raz na takich zakupach. Musiałam je zrobić, ponieważ brakowało mi takich rzeczy uzupełniających, pojedynczych, a powiem Wam, że byłam na zakupach w ciągu tych 2 tygodni naprawdę sporo razy. Nie planowałam tego, były to zdecydowanie nieplanowane zakupy, były to zakupy emocjonalne w większości przypadków, niektóre były co prawda takie zaplanowane, ale mimo wszystko w jakiś tam sposób nie były one rozpisane, nie były one zaplanowane tak, żeby, wiecie, zrobić listę zakupów i iść do sklepu, tylko były one emocjonalne, szybkie. No i ze względu na to, że były właśnie one takie na szybko zrobione, no to nie mam nagrane, ani w żaden sposób nie mam tego udokumentowanego, że te zakupy miały miejsce. No ale były to zakupy na przykład no naprawdę takie totalnie, totalnie niepotrzebne w większości przypadków. Na przykład gumy do żucia, na przykład jakieś były w ogóle kanapki u nas w pracy zaczęli sprzedawać, to znaczy pani przyjeżdża i jakby o danej godzinie jest możliwość kupienia sobie kanapki. I w sensie nie tylko kanapek, są tam sałatki, różne takie rzeczy. No i 2 razy z tego skorzystałam, więc 2 razy kupiłam u niej. Potem jakieś chłopaki chcieli, żebym im kupiła energetyki, więc poszłam do sklepu, kupiłam energetyki. Gdzieś tam byłam z Filipem w sklepie, to mu coś tam kupiłam. Teraz byłam właśnie na zakupach słodyczowych z Filipem i są to zakupy takie zrobione celowo i to nie są takie zwykłe słodycze, ale są takie słodycze bezcukrowe i takie inne, ale o tym więcej się dowiecie na moim drugim kanale, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie mi z tego fajny filmik. No i powiem Wam, że te zakupy, mimo że to były zakupy takie totalnie nie zwracałam na nie uwagi, że je robiłam i nawet nie pamiętam większości z nich, spisałam sobie je wszystkie z konta i cena mnie przeraziła, ponieważ w przeciągu tych 2 tygodni, robiąc takie totalnie niezauważalne i nierejestrowalne zakupy, wydałam 265 zł. Także jak widzicie, kochani, takie zakupy planowane, takie zakupy intencyjne i że jedziemy na zakupy, robimy zakupy i potem nul, totalnie nic przez na cały tydzień, są naprawdę ważne i jesteśmy w stanie naprawdę dużo na nich zaoszczędzić. Według mnie te zakupy naprawdę były niepotrzebne w większości. Żałuję, że je zrobiłam, żałuję, że tak postąpiłam, no ale każdy z nas ma jakieś gorsze chwile, każdy z nas ma jakieś takie, wiecie, że coś nie pójdzie po naszej myśli. No więc tak się stało i tak to wygląda, że po prostu Zakończam ten tydzień z, właściwie to nie tydzień, 2 tygodnie. Zakończam te 2 tygodnie z sumą 265 zł plus zakupy, które zrobiłam takie tygodniowe, już faktycznie intencyjne, ale tak, no niestety zdarza się.
Względu, że po prostu dość dużo obiadów, które robiłam, miałam w planach do zrobienia na te 2 tygodnie, co były z wcześniejszych zakupów, zrobiłam je, nie zrobiłam ich w ogóle i dlatego właśnie dużo z tych obiadów i składników na te obiady mi zostało i z tego względu mam tutaj po prostu rzeczy takie uzupełniające na śniadania, kolacje, no i do tego, co tam było w promocjach takiego fajnego i warto było to wziąć i coś tam na jakieś takie pojedyncze jeszcze obiady dodatkowe. Także tak. Pierwsze, co wzięłam, to były warzywa na patelnię po włosku, bo były one w promocji, a są nawet smaczne i ja je lubię, więc sobie wzięłam dwie paczuszki. Do tego banany również były na promce, a ja teraz potrzebuję dość sporo dla Filipa, bo szykuje się taki nowy projekt, który planuję zrobić, ale o tym więcej się dowiecie na moim drugim kanale w najbliższym czasie. Co dalej? <laughs> Dalej mamy tutaj takie słoiczki, ponieważ były w promce, jak się kupowało 3, to jedna była gratis, więc wzięłam sobie suszone pomidory w ziołach. Kupiłam sobie również ogórki kanapkowe i ciecierzycę. Również fajną rzeczą ogólnie właśnie tutaj jest również z tego mojego projektu. Dość ważne i istotne rzeczy są tutaj. Pierwsza z tych rzeczy to jest dżem, który jest słodzony ksylitolem i to jest, powiem Wam, że fajna rzecz. Zobaczymy, jak będzie w smaku i czy Filipowi zasmakuje. Także zobaczymy, co z tego będzie dalej. Kolejna rzecz to są borówki amerykańskie. Dalej zostając przy warzywach i owocach, również cukinia i awokado. One są bardzo twarde, ale były w 1 plus 1 gratis, więc wzięłam i je po prostu sobie zostawię na oknie i niech dojrzeją sobie same. Jeśli chodzi o nabiały, to dzisiaj bardzo mało jak na mnie. Wzięłam tylko ten serek taki kanapkowy, śmietankowy, który używam do sosów. Wzięłam jeden skyr waniliowy, dwa skyry owocowe i dwa puddingi, bo też były na promocji, jak się kupowało dwa, to były taniej. Również wzięłam oczywiście serek topiony do sosu. I to wszystko z takich rzeczy bardziej odżywczych, <laughs> spożywczych. Teraz przejdźmy bardziej do tych rekreacyjnych, jak ja to nazywam. Monsterki nie są dla mnie, są dla chłopaków, także im wzięłam, bo będą jutro jechali w trasę, więc im wzięłam na tą trasę. A tutaj mamy ciasteczka. Skupiłam się na nich z tego względu, że one są bez cukru. Są one słodzone, co prawda słodzikami, ale są bez cukru. I to jest dla mnie bardzo istotna rzecz. Wzięłam wafelki waniliowe, kakaowe i wzięłam jakieś takie kruche ciasteczka. Te kiedyś miałam i one są smaczne, także je wzięłam. Na pewno mi zasmakują, ale ogólnie nie są one kupione przede wszystkim dla mnie. Więcej Wam nie zdradzam. <laughs>
No kochani, zobaczcie, dość sporo rabatów było w tych dzisiejszych zakupach, ale ogólna cena to jest 94 zł, także dość mało jak na zakupy, ale no tak jak wiecie, nie próżnowałam przez te 2 tygodnie, więc te zakupy są takie, no tak jak mówiłam, uzupełniające.
Kochani, ostatnie zakupy w tym miesiącu uzupełniające. Jest dzisiaj 31 tak w ogóle. I te zakupy są za tylko i wyłącznie 50 zł i 50 groszy. Ogólnie zakupy bardzo uzupełniające z tego względu, że <laughs> są bardzo małe. Po prostu są to dwa serki, bo były akurat na promocji i stwierdziłam, że wezmę. My je zazwyczaj używamy do sosów, albo ja też niekiedy do naleśników, albo do tostów, do czegoś takiego. Tu jeśli chodzi o te owoce, w sensie ten jogurt, to powiem Wam, że u mnie w pracy mnie namówili, bo mówili, że jest to dobre, więc wzięłam dwa skyry, bo jak żeby inaczej. Jogurt grecki, bo możliwe, że Filipowi się spodoba jego smak z dodatkiem musów owocowych. Zobaczymy. Do tego mam również mozzarellę mini, bo też chciałabym zobaczyć, czy Filip ją będzie w stanie zjeść, to znaczy, czy będzie <laughs> chciał zjeść, bo lubi ogólnie sery, więc zobaczymy, czy taki mu wejdzie. A z takich rzeczy dodatkowych to tutaj mam również moje batoniki proteinowe. Ten jest nowy, tego jeszcze nie jadłam, to jest kokos i ciasteczka. Zobaczymy, jak się sprawdzi. I do tego są lody, bo były w promocji, jak się kupowało dwie, to jeden był za złotówkę, więc wzięłam biała czekolada z maliną i tiramisu. Ogólnie mój tata miał urodziny, więc możliwe, że wezmę je po prostu do moich rodziców i tam je pochłoniemy. Ale tak ogólnie to zakupy bardzo <laughs> delikatne, bardzo malutkie, ale uzupełniające, tak jak mówiłam.
Okej, kochani, ja chciałabym tak naprawdę tylko zakończyć ten film. Jest to podsumowanie, znowu troszeczkę się zaczyna się ok i kończy się chaotycznie, z tego względu, że zaszła taka dziwna rzecz, której jeszcze do tej pory się nie wydarzyło się w moim życiu chyba jeszcze nigdy. A mianowicie mój mąż zrobił sam zakupy, beze mnie. Więc raz w ciągu tego miesiąca nie wiem, ile zapłaciłam za zakupy, ponieważ nie ja za nie płaciłam. Więc kwota, którą zapłaciłam w tym miesiącu na zakupy, jest dość niska w porównaniu do ogólnej takiej kwoty, którą zazwyczaj płacę. A jest to razem 637 zł. I to tak naprawdę uratowało budżet, bo gdyby nie to, że Kamil zrobił zakupy jeden raz na 2 tygodnie, no to ja bym nie miała takiej kwoty, zdecydowanie byłaby ona wyższa. Przez to, że robiłam te zakupy
które były takimi zakupami pierdołowatymi, emocjonalnymi i robionymi przynajmniej, nie wiem, tam chyba było 4 razy w ciągu tygodnia, także to było dość sporo wydanych pieniędzy niepotrzebnie. To z takim bilansem kończę ten tydzień. Jeśli chodzi o pieniądze, które mi zostają z tej kwoty, to one przechodzą na fundusze celowe i ja sobie je uzupełniam sama, jak już wypłacę pieniądze, które mi zostają na koncie. Także to jest wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. I co, życzę Wam miłego tygodnia.